Ludzie mówią, że etat to stabilność, ale ja się kompletnie z tym nie zgadzam i już Wam mówię dlaczego. Z jednej strony to faktycznie prawda, no bo jednak dostajemy każdego tam, nie wiem, dziesiątego, tak, te pieniądze, na które pracowaliśmy przez cały miesiąc, ale problem pojawia się w tym, kiedy Ty przykładowo te pieniądze wszystkie wydajesz w przeciągu miesiąca i nic nie oszczędzasz, nic nie inwestujesz. W takim momencie dla mnie to nie jest stabilność, ponieważ Ty nie masz żadnych pieniędzy w zanadrzu na tak zwaną czarną godzinę, tylko wydajesz wszystko od razu, więc o jakiej my tutaj mówimy stabilności? W każdej chwili tak naprawdę, jeżeli coś się stanie, nagle, nie wiem, coś sobie zrobisz, wyrzucą cię z pracy, firma splajtuje, no to ty automatycznie nie masz źródła gotówki i musisz szukać czegoś innego, więc gdzie my tu mówimy o stabilności? O stabilności w pracy możemy mówić, jeżeli zarabiasz na pewno więcej, jesteś w stanie coś odłożyć czy zainwestować, ale taka kompletnie stabilność dla mnie to jest posiadanie po prostu przynajmniej dwóch, trzech, przykładowo, czy nawet czterech źródeł dochodu. I wiadomo, jednym źródłem dochodu może być ta praca, drugim źródłem dochodu może być jakiś dochód pasywny, jakiś, nie wiem, biznes dodatkowy, jakaś fuszka, cokolwiek tak naprawdę, ale chodzi o to, że jeżeli jakieś źródło dochodu ci, nie wiem, coś się z nim stanie, że nagle będzie mniejsze albo całkowicie go nie będzie, to ty będziesz w stanie bez problemu, bez żadnego stresu się po prostu utrzymać z tych pozostałych źródeł. Ja osobiście wydaje mi się, że zrozumiałem to dość szybko, bo już praktycznie od około 18 roku życia zacząłem gdzieś tam kombinować, szukać i na ten moment wygenerowałem sobie na pewno dwa, jestem w trakcie nawet i trzeciego dość stabilnego źródła online, tylko i wyłącznie online, więc wydaje mi się, że to jest naprawdę w porządku, a jeżeli ty również chciałbyś jakoś dodatkowo sobie zarobić, chociażby właśnie przez internet na różne sposoby, napisz w komentarzu info, albo zobacz bezpośrednio w link w bio, tam pokazuję, czym między innymi się zajmuję i jak to wygląda.